Witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, postanowiłem, tak jak powiedziałem, dobra, postanowiłem e, nakręcić, e, nagrać tą modlitwę, którą tutaj zaplanowałem. <laughs> Zaplanowałem. A stwierdziłem, że dlaczego nie, skoro wszystko, co się dzieje, zostało przewidziane, w związku z tym, że mamy po raz kolejny odwołane święta wielkanocne. E, także będzie to ode mnie dla tej resztki nas, chrześcijan. Mam nadzieję, że gdzieś tam się jeszcze tacy pojawiają. Teraz na początku, tak jak zawsze w tej sytuacji, kiedy to będą kwestie religijne, od razu dziękuję wszystkim tym, których to nie interesuje, żeby się niepotrzebnie nie denerwowali po prostu. Także, także od razu podziękujmy. Zapraszam do mojego historycznego kanału. Natomiast teraz do tych, którzy są zainteresowani, no to właśnie między innymi z tymi moimi ostatnimi właśnie zainteresowaniami. No jest to związane z tym. I teraz tak, na początek może taki spis, spis treści sobie zrobiłem, <laughs> jak nigdy. Miejsce i wybór do modlitwy, jaka postawa, jaki trzeba wybrać czas, czy można się pomodlić wspólnie, gadżety oczywiście w cudzysłowiu, do kogo się modlimy, czy codziennie i z, co ja tu napisałem, z jakich środków korzystamy, ale się jestem miły. Dobra, z jakich środków komunikacyjnych. Dobra, nieważne, lecimy dalej, lecimy po kolei. Słuchajcie, mm, ta modlitwa będzie nagrana, nie wiem, dzisiaj to chyba się nie wyrobię, bo dlaczego? Ponieważ kilka wstawek z, od siebie wrzucę. Nie będzie tego wiele, ale troszeczkę będzie. Martwi mnie tylko to, że to może trwać piętnaście minut. Trochę długo. Trochę długo, a może nawet przekroczyć. To też ostrzegam wszystkich. Druga rzecz. No więc zaczynamy. Miejsce i wybór. Słuchajcie, jeżeli już ktoś włączy ten mój filmik, <clears throat> należy jakie miejsce wybrać? Wybrać należy miejsce spokojne. Najlepiej, żeby to był jakiś pokój, gdzie będzie można się zamknąć. Nie znaczy to, że już musisz się izolować od całego świata, gdzieś tam za, za drzwiami ktoś tam, czy dzieci biegają, czy ktoś tam. Nie, nie ma to znaczenia. Nie musisz być w takiej zupełnej ciszy i tak dalej. No rozumiem, że ty się zamkniesz, a ktoś za kolumny od, odpali tam na zewnątrz, wiesz, i będzie cię celowo ci zakłócał. To było tyle.
Teraz tak, jaka postawa? Słuchajcie, miejsce i postawa. Musi być w tym miejscu, wybierz sobie wygodny, najlepiej fotel. Bardzo wygodny fotel, w którym ci się bardzo dobrze siedzi i ważna sprawa, żebyś mógł oprzeć głowę. To jest bardzo istotna kwestia. Eee, może to być czy jakiś tapczan również. Ostatecznie krzesło. Krzesło jest, nie polecam. Jakieś wysokie, wygodne, ale jeżeli to jest takie krzesło z, z oparciem, żebyś mógł ręce swobodnie położyć, nawet to takie, może być to krzesło biurowo, no ja siedzę w takim, takim zwykłym krześle, też przejdzie, ale też wysokie, żeby, żebyś mógł spokojnie e, oprzeć głowę. No, tak, tak jak to, tak to ujmę. E, teraz tak, mm, to by było, a więc to z takich rzeczy. Mm, czas. Czas, kiedy, kiedy czas jest na modlitwę? No możesz w zasadzie przez cały dzień, kiedy będziesz miał czas, ale jeżeli masz na głowie jakieś kłopoty, sprawy, pracę, troski, to raczej nie. Ale wybierz czas, według mnie najlepszym czasem jest czas wieczorny, ale nie czas, że ty już wiesz, siedzisz przed telewizorem i już ci tam, wiesz, oko opada, o, trzeba iść spać, no, aha, no jeszcze, jeszcze odklepię pacierz, czy tam jakąś modlitwę. No nie. Wybieraj czas taki, że najlepiej dwie, a już maksymalnie jedną godzinę przed pójściem do snu. Kiedy już wiesz, że tam będziesz przykład godzina na przykład dwudziesta trzecia trzydzieści czy dwudziesta czwarta, bo tak się teraz idzie spać, ja przynajmniej tak chodzę, to wybieraj czas na dwie godziny wcześniej, kiedy jeszcze jesteś w stu procentach świadomy, świadoma tego, co robisz. Aha, czy można się modlić wspólnie? To na, na, na koniec. Tak zwane, oczywiście w cudzysłowie, gadżety. E, istotna sprawa. Istotna sprawa. E, jeżeli masz w domu pasyjkę, krucyfiks, figurkę, może to być figurka Najświętszej Marii Panny, którą nienawidzą wszystkie sekty katol- chrześcijańskie. Sekty chrześcijańskie nienawidzą matki. No dobra, ale to jest na inny temat. Zwracam się o... Lepiej, żeby to był krzyżyk. Krzyż, jakiś niewielki krzyżyk. I istotna sprawa, żeby on nie stał cały czas, widzisz go cały czas, wiesz, choć jako jeden z wielu. Tu masz kubek do kawy, tam jakaś książka, tu jakieś, wiecie, a między tym stoi sobie ten krzyżyk. Nie. Ważne, żeby to, no nie musi to być jakiś potężny. Tam, tam ten mały przedmiot e, może być schowany.
W miejscu niewidocznym. Chociaż będziesz miał na, możesz mieć na ścianach obrazy świętych, cuda niewidy, to do tej modlitwy miej taki jeden przedmiot, miej ten jeden mały krucyfiks, że przed modlitwą wyjmujesz go. On ma być, on ma się wyróżniać w tym momencie. Ze wszystkiego, co, co, co masz dookoła siebie. I teraz co robimy? Stawiamy go na wysokości głowy. Jak przyjmiesz postawę stojącą, to postaw go nie gdzieś tam wysoko. Jeżeli masz taką możliwość, może nie masz. Postaw go na stole, jak już nie masz gdzie. Trudno. Ale ważne, żeby on stał wyżej. On stał wyżej niż ty, jak będziesz siedział. To jest bardzo istotna rzecz. Nie będę jej teraz w tym filmie omawiał. Może kiedyś omówię, dlaczego tak ma być. Ale jeżeli już, postaw ją na wysokości głowy. No modelko wyżej może być, ale nie w ten sposób, że tam musisz jakieś krzesło zostawiać albo gdzieś tam pod sufitem. Nic bardziej. Nie, normalnie, zwyczajnie postaw. To takie, taka, taka rzecz. Może wrócę... Yy, może wrócę do tej, czy modlić się wspólnie. Słuchajcie, yy, jeżeli już, ja może nakręcę inny, inny instruktaż do modlitwy wspólnej, ale jeżeli już to się zapyta, jest nas kilkoro, to jeżeli już, to, to może tylko króciutko. Jeżeli jest kilka osób, dwie, trzy, no bo na przykład cztery byłby problem, ale nie, nie ma problemu, ża- żaden problem, przede wszystkim, bo możecie się w kółku umówić i wtedy podstaw, po, wa, powinniście mieć dwa gadżety, jeden z, ale to ja bym nakręcił drugi film, za długo tu gadam. Nie. Natomiast jeżeli jesteście dwie osoby, trzy, usiąść. Wszyscy muszą, wszyscy muszą mieć wygodną postawę. To jest, to jest bardzo, bardzo ważna rzecz. I teraz e, kładziemy sobie ręce, na, na, dotykamy się dłońmi, ale nie na, na zasadzie uścisku, że trzymamy się tu sztywno, na, tak razem tu. Nie. Kładziemy swoje dłonie. Jeden, jeden kładzie na dłoń i drugi. Nieważne, góra, dół, nieistotne. Kładziemy sobie dłonie. Dobrze było, żeby młodsza dłoń była wyżej. Ale to jest nieważne, nieistotne. Kładziemy sobie dłoń. Do modlitwy przygotujemy się. Jeden, jak będzie, może, może nagram, dlaczego tak jest i co to, co to, co to daje. To by było tyle, że można się jak najbardziej. Ech, czy codziennie, czy codziennie się modlić? Słuchajcie, czy codziennie modlić się w ten sposób, jaki ja tam, jaki ja tutaj zaprezentuję? Nie proponowałbym codziennie. Wejdzie to w taką mantrę, a ja nie nigdy, mantra to jest słowo, pamiętajcie, od demonów. Wejdzie to, to ci w krew i przestaniesz myśleć. Ale jeżeli ktoś chce, nie ma, nie ma żadnego problemu. Można i codziennie. To nie ma problemu.
Zobaczymy, jak to <laughs> wyjdzie, może nagram. Nawet zastanawiam się, czy nie nagrać na każdy dzień tygodnia, albo nawet miesiąca, kto wie. Jest tyle bardzo ciekawych różnych modlitw, których ja nie modlę się. Ja się nie modlę, powiem wam szczerze. Nie, nie to, że nie, nie, przepraszam, źle powiedziałem, nie modlę się. Jest tyle pięknych modlitw, o których ja nie znam. Przeczytałem gdzieś tam i one leżą. Po prostu. Ale jest bardzo wiele, bardzo wiele różnych, bardzo fajnych, bardzo fajnych, tak powiem, te słowo modlitw, naprawdę. Które porusza, po, po, takie modlitwy, które poruszają serce, a to jest, to jest też istotne. No na końcu powiem jeszcze jedno, to już będzie trochę kontrowersyjne dla wielu. Słuchajcie, z jakich środków korzystać. A może jeszcze taka techniczna sprawa, jak już będziesz w tym pokoju, zanim jeszcze dojdę z jakich środków. Słuchajcie, można korzystać ze słuchawek, a najlepiej jakby to były kolumny. Ale nie ustawiasz tej modlitwy na jakiś łomot. Ma być to ustawienie tak, żebyś ty słyszał wyraźnie, wyraźnie, rozumiesz? A nie na, na zasadzie, że stawiam kolumny i głos jakiś tutaj się wydobywa, nie wiadomo co. Natomiast jeżeli naprawdę masz taki, taki system, taki problem, że, że nie możesz się odizolować od, od no gdzieś mieszkasz, mm, może gdzieś na jakiejś tak zwanej stacji, czy w różnych sytuacjach jesteś, albo jesteś u kogoś, a chciałbyś jednak się skupić na, na tej modlitwie, to dzisiaj jest taki szereg środków technicznych, słuchawki. Słuchawki, tu cuda nie widzę, teraz to są te bezprzewodowe. I aha, nie przygotowałem się. Nie stosujcie słuchawek tych, do, tych wkładanych do ucha. Yy, nic nie da. Jeżeli już yy, masz te słuchawki, załóż te takie, wiesz. Nie mam ich tutaj przy... w ogóle. A właśnie, miałem to zrobić. Dobra, nieważne. Wracamy do tego. Yy, jeżeli już słuchawki duże, izolujące społeczeństwa, yy, jest to mało komfortowe, ponieważ w czasie modlitwy możesz czuć, jakbyś miał kask na głowie. Takie możesz odbierać odczucie. Z czasem się można do tego przyzwyczaić, ale lepiej jest, jak dźwięk dociera do ciebie bez żadnego automatu. Nic się nie blokuje, czyli nawet kolumna, pyk, głośnik i to wszystko płynie do ciebie. Jest to dużo lepsze niż ta słuchawka, ale może być. To było tyle. A, i, te, i teraz to na końcu sytuacja z jakichś środków. Słuchajcie, mm, jeżeli ktoś mi powie na początku, jeszcze może najpierw od tego zacznę. Jeżeli ktoś powie, że a, facet się chce promować, kolejny jakiś e, matoł, który tutaj jakieś cuda tworzy, żeby sobie zwiększyć subskrypcje, zasięgi i wykorzystuje tu wiarę i tak dalej, i tak dalej, to ja nie będę się z nim kłócił. Jeżeli tak sobie myśli, niech i tak jest. Nie mam zamiaru w ogóle, nie będę nawet ten, tego tematu, jeżeli ktoś tak powie, skoro tak uważasz, widocznie tak jest. Znaczy, natomiast o co chodzi? A teraz powiem, o co chodzi. Chodzi o to, żeby, jeżeli to jest możliwe, za każdym razem yy, odtwarzać to przez YouTube'a. Normalnie cały czas z internetu. Nie mam nic przeciwko, jeżeli ktoś sobie ściągnie to na pendrive'a i tam jakiegoś innego drive'a i na przykład komuś to wręczy, a to jeszcze może na koniec yy, i odtwarza to, albo sobie zgra i sobie odtwarza z komputera. Nic, nie ma tu żadnego problemu. Ok? W porządku. Daję to w gratisie. <laughs> Daję w gratisie modlitwy, które są sprzed kilkuset lat. No, niezły ze mnie jest misiek. Dobra, nieważne. Wracamy do tematu. Dlaczego? Otóż słuchajcie, to już się zaczęło za, za czasów naszego Jaśka. Nie ma w ogóle ewangelizacji. Dzisiaj nasza wiara katolicka, chrześcijańska, to w zasadzie już nawet nie jest kontynuowana, ona jest, ona się, ona jest w odwrocie. Już nikogo nie namawiamy do, do wiary w Jezusa Chrystusa, do Boga, do nic w ogóle. Po co? Po co? Eee, Rzym, episkopat polski uznał, że Jezus Chrystus jest jednym z wielu bogów. Nie ma się czym przejmować, nie musimy ani do świątyni, może mamy radio, telewizję i tak dalej, i tak dalej. Mógłbym teraz godzinami to tłumaczyć. O czym ja tu mówię? Słuchajcie, jeżeli YouTube ma to do siebie, że każde wyświetlenie zwiększa zasięgi, a skoro zwiększa zasięgi, to może przez przypadek, jeżeli będziesz klikał codziennie, to może nawet starszą osobę nauczyć, klikał codziennie, to będzie nabijało. Komuś się to wyświetli. Gdzieś tam komuś się wyświetli i tak jak wspomniałem na początku, ten, sobie, ten ktoś zacznie oglądać, mówi, no, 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 no jakiś idiota, jakiś cymba, prawda? Jakiś pajac internetowy, ale może przesunąć, wiecie, ten mój początek i później słucha jakieś tam przykazania kościelne, jakaś Najświętsza Maria Panna, jakiś tam Ojcze Nasz, jakieś tam przykazania yy, kościelne, jakieś tam, wiesz, inne jakieś rzeczy. Coś może w nim, wiecie, zakiełkować w tej osobie. I dzięki takiej sytuacji to nie ja, a to, to, to właśnie twoje kliknięcie, może setne, może, a może tylko raz obejrzysz i więcej tego nie będziesz już oglądał, trudno. Ale to może kliknięcie może kogoś e, uratować albo nawrócić. No uratować to wiecie to co. E, albo nawet, jedźmy dalej w tym, ktoś jest załamany, firma tu, ma furek, ale wszystko mu nie idzie. E, dobra, odbieram sobie życie, bo tam kontrakt mi nie wyszedł. Idę się powieszę i tak dalej. No i włącz, ale obejrzę sobie tego YouTube'a i wrzuci. I może, za, może przez chwilę zamyśli się, może coś, wiecie, to jest oczywiście, oczywiście robię to, wiecie, wielkim, wielkim takim trochę z przymrużeniem oka, ale, ale istnieje taka szansa, że być może komuś kto nie wiedział nawet o Ewangelii, albo nawet był przeciwnikiem, albo w ogóle śmiał się z tego, być może to pomoże. To, to tak ja, ja na to, to patrzę, ale tak jak powiedziałem na początku, gdyby ktoś mnie tutaj teraz zaczął, że ja tu się promuję, <laughs> niech i tak będzie. Nie jest, dla mnie to akurat nie jest to ważne. To by było, to by było chyba na tyle. Będzie to modlitwa właśnie w tym czynniku. Aha! To chyba jeszcze nie, nie, nie powiedziałem tego. Właśnie. O kurde, ale przegiąłem. Dobra, to powiem jeszcze. Hmm, ważnej rzeczy zapomniałem. Widzicie, to tak się, tak się składa. Dobra, lecimy. Tak już przegiąłem. Słuchajcie, dlaczego taka postawa? Ważna rzecz, a nie inna. Dlaczego mówię o fotelu, o wygodnym krześle, o wygodnej, przepraszam, sofie. Słuchajcie, bardzo, bardzo ważna sprawa, widzicie. Do kogo ta modlitwa jest skierowana? Musimy pamiętać. Dlaczego ja to przeoczyłem? Dobra, do kogo? Nie do syna, nie do matki, nie do dyrektora, w której firmy pracuje, czy tam dyrektorki, nieistotne. Nie do ministra, prezydenta, czy do papieża. Nie. Modlitwę, którą ja, ja prezentuję, jest do Boga. Do Stwórcy. I tutaj ważna rzecz, do Stwórcy. Czyli ci wszyscy ludzie wysoko postawieni tutaj na, na tej naszej ziemi, oni do pięt nie dorastają Stwórcy. Do pięt nie dorastają e, mojemu Bogu, no i waszemu oczywiście, do chrześcijan, e, Jezusowi Chrystusowi. A więc e, pamiętajcie, zwracając się do takiej istoty nadprzyrodzonej, nadziemskiej, która była człowiekiem, musimy przyjąć określoną postawę. I ktoś powie, no to przecież to jest urągające. Jak to facet, e, facet e, mówi o modlitwie do Boga, a ty się rozwalasz jak, jak jakiś ten w fotelu. Nie rozwalasz się, pamiętaj. Tu ja nie mówię, wrócę do tej, tej, tej kwestii technicznej, żadnego leżenia, żadnych tam leżanek, jakichś tam dziwnych psychologów, czy i tak dalej. Nie. Dobra, wracam do tego tematu. Musisz wiedzieć, do kogo się modlisz. Do kogo będzie skierowana modlitwa. Kwestia historyczna. Zawsze jest tak, że jak ktoś czytał, no ja teraz mam trochę czasu, to czytam właśnie kwestie właśnie tam Biblii, te różne spotkania z królami, jak to tam, wiecie, opisują i tak dalej. Zawsze jest tak, że przychodzisz przed danego władcy i oddajesz mu pokłon. Niektórzy nawet kładli się i tak dalej, znaczy kładli się, rzucali się na twarz. Wyrażasz szacunek. I ja nie wiem, czy o tym mówiłem. Po ustawieniu tej, tej, tego krucyfiksu, tej, tej, te, tego krzyżyka, te, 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 tej, tego lichtarzyka, możesz uklęknąć na chwilę. Jest to nawet wskazane. Jeżeli jesteś zdrowy i tak, i tak dalej, uklęknij, oddaj hołd. Oddaj hołd, a następnie usiądź, kiedy już oddasz hołd i rozpocznij modlitwę.
W czasie modlitwy nie może ciebie rozpraszać żaden ból, mięś. Chociaż mówię, może tak być, że będziesz chory na coś i tak dalej. Nic cię nie może rozpraszać. Nic. Żaden mięsień, żaden, żadne ścięgno i tak dalej, i tak dalej. Żadna komórka twojego ciała, bo mi zdrętwiała noga, gdzieś tam klęczałem. Wiecie, ludzie się modlą na kolanach i tak dalej, ileś tam czasu, a później się okazuje, że on w połowie modlitwy to już nie, nie myśli o modlitwie do Boga, tylko myśli, kolana mnie bolą, kurczę, muszę wstać, muszę to zakończyć, bo im, albo im szybciej to zrobię, tym szybciej wstanę z kolan, z, minie ten ból. Albo tam na jakieś postawę, wiecie, tam, na baczność gdzieś tam, skupię tu mięśnie, poślady ściśnięte, wszystko, wiecie, już tak mówię. I kończy się to tym, że odklepujesz dziewięćdziesiąt procent, bo ty się nie skupiasz na przekazie i można powiedzieć na rozmowie z Bogiem, na jakąś prośbę masz, tylko na swoim ciele. Ty się skupiasz bardziej, kiedy to się skończy, kiedy ja już będę miał z tym dosyć, bo ja już mam tego i tak dalej, i tak dalej. Dlatego jest to bardzo ważne. Jest to bardzo istotne i dlatego taka, a nie inna postawa. Nie jest to postawa e, urągająca rozmowie naszej z Bogiem. To jest tylko i wyłącznie pod tym kątem, żeby nasze ciało, które nam dał Stwórca, bo to ciało nam dał Stwórca, służyło nam, my o nie dbamy i przygotowujemy je do modlitwy. To będzie w tej modlitwie po kolei. Jeszcze zastanowię się, czy pociągnąć to po całości, czy skrócić. Chodzi o to, o to przygotowanie przed, przed modlitwą, ale chyba pociągniesz, jak zrobić, to zrobić. Dobra, trudno. Ale jest to bardzo ważna rzecz. Bardzo ważna rzecz. Szacunek i po końcu, na końcu możesz jak najbardziej wstać, jeszcze raz e, uklęknąć przed swoim Stwórcą, przed, przed wizerunkiem, jaki sobie postawiłeś i zakończyć. Hmm. No widzicie, to tak? Przygotujesz sobie plan i przeciągasz. <laughs> Dobrze, moi drodzy. To by było tyle. Także, także nie, nie jest to nic wulgarnego. Za tą postawę pewnie, pewnie wielu się obrazi, ale to nie muszą, tak jak powtarzam, nikogo do niczego nie zmuszam. Ja tu nie jestem żadnym wołającym na pustyni. Dobra, za długo, za długo, trzymajcie się.